Cześć, witaj w kolejnym odcinku Laboratorium Wydajności Web Dev Insider. Będę pokazywał Ci na żywych przykładach stron proces optymalizacji, będę pokazywał, co działa, a co nie działa. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się optymalizacją strony głównej, a tak naprawdę headera, w którym znajduje się takie full width wideo. Również jeżeli przejdziemy sobie do takiego widoku mobilnego, to widzimy, że to wideo również się tutaj znajduje. No i to wideo sprawia problemy, jeżeli chodzi o metrykę L C P, gdyż zostało zakwalifikowane jako Largest Contentful Paint, a de facto nie wideo, tylko pierwsza klatka w ogóle tego wideo. No i wygenerowałem sobie taki test na WebPageTest i widzimy, że L C P wskazuje tutaj na wartość siedmiu sekund. Jeżeli przyjrzymy się waterfallowi żądań, to widzimy, że to wideo jest w ogóle ładowane bardzo późno, dopiero gdzieś mniej więcej w czwartej, piątej sekundzie. I tym sposobem, jeżeli przejdziemy sobie tutaj do zakładki Web Vitals, to gwoli potwierdzenia widzimy, że to wideo jest tutaj zakwalifikowane jako L C P. No i pojawia się użytkownikowi dopiero gdzieś mniej więcej w siódmej sekundzie. Próbujemy coś z tym zrobić, siedem sekund to jest stanowczo za długi czas. I teraz tak, normalnie jeżeli elementem L C P byłby chociażby obrazek i mielibyśmy taką sytuację, że ten zasób jest zładowany zbyt późno, dodatkowo z niskim priorytetem, tak jak, tak jak tutaj, wystarczyłby po prostu preloading. Natomiast mamy do czynienia z wideo i jeżeli przejrzy-, przyjrzymy się specyfikacji preloadingu, to widzimy, że możemy preloadować tylko takie zasoby jak fonty, obrazki, skrypty, style. Dodatkowo, jeżeli jednak pokusilibyśmy się o dodanie tego preloadingu do sekcji head, jeżeli chodzi o wideo, to na przykład w konsoli w ogóle wyskoczy nam tutaj komunikat na temat niewspieranej wartości S jako video dla preloadingu. Także preloading dla wideo odpada i nie możemy zastosować tutaj takiej optymalizacji. To, co natomiast możemy zrobić, to dodać po prostu atrybut poster do naszego tagu video, czyli to będzie taki fallbackowy obrazek, który, miejmy nadzieję, załaduje się szybciej niż samo wideo. I tym sposobem użytkownik zobaczy po prostu ten obrazek szybciej niż pierwszą klatkę, która wyrenderowała się w tym wideo. Tym sposobem L C P jako metryka ulegnie poprawie. Także jeżeli przejdziemy sobie tutaj do tego wideo, to naszym zadaniem byłoby po prostu wygenerowanie obrazka, na przykład J P G a, z pierwszej klatki tego wideo. Zastosuję tutaj takie rozwiązanie, dodam od razu możliwość dodania takiego obrazka przez WordPressa, gdyż jest to projekt oparty o WordPressa. I za chwilę uruchomię test na nowo i zobaczymy, czy to pomogło. Dobrze, a więc tak, tutaj w tym, w tym headerze w WordPressie mamy tutaj nowe pole, pozwólcie tylko, że odświeżę. Pole, które nazywa się Background Image, e, Mobile i w tym momencie załaduję po prostu obrazek, który jest tą pierwszą klatką z tego wideo. E, use Image, zapisuję i następnie przechodzę na stronę główną, więc przechodzę do źródła strony i zobaczmy, czy jest tutaj poster. Widzimy, że jest tutaj poster, jest on serwowany od razu przez tą zewnętrzną domenę ImageX, przez którą serwujemy wszystkie obrazki. No i to jest ten obrazek, który jest pierwszą klatką. Uruchamiam test WebPageTest na nowo i zobaczymy, jaki jest rezultat. Dobrze, zobaczmy rezultat. Wygenerowałem nowy test i widzimy, że L C P wskazuje teraz na wartość prawie trzy i pół sekundy. Więc jeżeli porównamy to z poprzednim czasem siedmiu sekund, widzimy, że mamy tutaj dwa razy lepszy rezultat. No i teraz jeżeli przejdziemy sobie do zakładki Web Vitals, to możemy tylko uzyskać potwierdzenie, że rzeczywiście ten obrazek jest tutaj jako type image dla elementu wideo, czyli ten poster image jako fallbackowy obrazek Dla wideo, które jeszcze nie jest załadowane, załaduje się i wyrenderuje użytkownikowi szybciej. Tym sposobem L C P będzie miało tutaj też dobry czas. No i widzimy na waterfallu żądań, że jest to dziewiąta pozycja, jeżeli chodzi o ten obrazek. Natomiast możemy zauważyć, że priorytet jest tutaj jako średni. Myślę, że warto byłoby tutaj zastosować jeszcze preloading dla tego obrazka i zobaczyć, czy te trzy i pół sekundy może udałoby się jeszcze tutaj zejść o na przykład pół sekundy albo o jakiś czas. Także wdrażam takie rozwiązanie, uruchamiam test na nowo i wracam do Ciebie z rezultatem. Możesz sobie zerknąć w kod źródłowy, jak to wygląda, czyli jesteśmy w templatce tego headera i gdzieś tutaj mniej więcej po znaczniku zamykającym video dodaję sobie snippet kodu, który pozwoli mi na dodanie preloadingu do sekcji head dokumentu H T M L w tym WordPressowym projekcie. Tutaj po prostu podaję ścieżkę do tego obrazka, wysoki priorytet, no i zawężam to tylko do rozdzielczości, rozdzielczości czterystu czternastu pikseli. Także wdrażam to i wracam za chwilę. Czas na decydujący wynik i rezultat. Zobaczmy i widzimy, że L C P wskazuje teraz na czas dwie przecinek dwie sekundy, więc pełen sukces. Widzimy, że w tym momencie, kiedy przejdziemy sobie do tego zasobu na waterfallu żądań, to tutaj priorytet jest wysoki. Więc myślę, że misja zakończona sukcesem. Z siedmiu sekund zeszliśmy do dwóch przecinek dwóch sekundy, więc bardzo dobry rezultat. Natomiast jest jedna rzecz, na którą chciałbym uczulić. To, że tutaj w tym konkretnym przykładzie tak to wyszło, nie oznacza, że na Twojej stronie idealnie będzie taki sam rezultat i nawet na tej stronie jest pewna rzecz, która mnie trochę zaniepokoiła, ale jest jeszcze to w granicach e, takiego dopuszczalnego błędu, że tak powiem. Przez to, że teraz preloadujemy sobie dodatkowy element, czyli ten obrazek, więc przeglądarka na samym początku, zanim będzie renderowała tą stronę, musi spędzić więcej czasu na tym zasobie, by go pobrać i od razu też wyrenderować tutaj w tym miejscu. I teraz, jeżeli przyjrzymy się takiej metryce jak Start Render albo First Contentful Paint i porównamy sobie te, teraz ten czas, taki jaki jest obecnie, z tym jaki był na początku, sprzed optymalizacji, to widzimy, że wcześniej było trochę lepiej. Start Render wskazywał na jeden przecinek siedem sekundy, F C P mniej więcej też. Tutaj jest w ogóle też jakiś błąd. Natomiast no, ten czas był tutaj o dwie dziesiąte sekundy lepszy niż jest obecnie. Nie jest to nadal zły wynik, gdyż jest on bardzo dobry, natomiast uczulam, że jeżeli preloadujemy jakiś dodatkowy element w sekcji head, to w tym momencie może się okazać, że jeżeli chodzi o całą ścieżkę renderowania i to, jak szybko strona zacznie się renderować, czyli na przykład style, arkusze styli, bądź też JavaScript, będą, no jakby więcej energii będzie spożytkowane też na ładowaniu innych zasobów, jak na przykład ten preloadowany obrazek, może to spowodować nie, jakby regresję, jeżeli chodzi o proces renderowania. Także pamiętaj o tym i sprawdzaj, czy aby na pewno eh, chcąc rozpoznać tutaj element L C P, który powinien ładować się szybciej, ale tym sposobem pogarszasz inne metryki, czyli na przykład First Contentful Paint i ogólnie to, jak szybko strona zaczyna się renderować, to może mieć bardzo duży wpływ na to, że pomimo L C P, który ma bardzo dobry czas, nagle strona zaczęła się mimo wszystko trochę wolniej renderować. Także zwracaj na to uwagę.
Natomiast mi, mi się wydaje, że jeżeli chodzi o ten konkretny przykład, wszystko jest w porządku i możemy to tak zostawić. Więc na pewno jest to duży sukces, jeżeli chodzi o optymalizację wideo, jeżeli chodzi o element L C P. Jeżeli chcesz więcej porad, zapraszam Cię serdecznie do mojego kursu Zoptymalizowany Frontend, do którego cały czas można dołączyć. No i widzimy się w kolejnym odcinku niebawem. Cześć!